A ja bym proponował spotkać się w poniedziałek, bo w, w piątek mam bardzo naglącą sprawę do załatwienia. Pracujący Polacy.
Dobry, bo ja teraz jestem w pracy.
Ja też jestem w pracy. Miał być chmurki, nie ma. To będzie ciężko. Pół godziny żebraniny. I dopiero coś się dało wykręcić. Trzeba G P S-a odpalić, bo chyba się trochę poleci. Inwersja chyba więcej się nie da. Ale i tak fajnie. Cmentarzyk, może na nim. No i skończyło się. osiemset pięćdziesiąt jak zaklęte. Na przykład. Ha! No i fajnie. Jaki napęd. Całkiem udany sezon z moją papryczką. Nie wiem, dlaczego się śmiali. No dobra, lubię zwierzątka, ale bez przesady. No co ty? Tu kierowcy muszą zwolnić, to się może coś złapie. No, trafiła się z wózka. Ja nie mogę, podwiózł, nie chciał nawet na browca.